Wydałeś tysiąc euro, żeby postać trzy godziny i zagrać pięć minut w grę. Brzmi jak gamescom. Czy to w ogóle ma jeszcze sens? Spróbujemy ocenić w tym filmie. FOMO, czyli Fear of Missing Out, a mianowicie zjawisko, w którym czujecie dyskomfort, że coś ważnego was omija, a was tam nie ma. Pewnie wiele razy się z tym spotkaliście i może macie FOMO związane właśnie z Gamescomem. I ja postaram wam się pokazać, czy warto mieć to FOMO, a czy jednak te minusy przewyższają plusy i lepiej to obserwować właśnie z ciepłej kanapy czy z fotela. A tutaj przede mną Düsseldorf. Spytacie, dlaczego Düsseldorf? Przecież Gamescom jest w Kolonii. No jest, ale łatwiej było nocleg w Düsseldorfie yy, i było taniej. A Düsseldorf jest czterdzieści minut od Kolonii, samochodem dwadzieścia minut kolejką, więc nie jest tak źle. No i to jest pierwszy minus Gamescomu, który też będziemy poruszać. Koszty i to, że czasami trzeba kombinować. Tak jak ja właśnie tutaj. A partnerem odcinka jest firma Thermaltake, która również była obecna na gamescom. Oprócz rzeczy, z których możecie znać ich bardzo dobrze, czyli chłodzeń, obudów czy zasilaczy, pochwalili się również swoimi zaawansowanymi rozwiązaniami simracingowymi, kierownicami czy rozbudowanymi symulatorami jazdy. Ja ze swojej strony mogę polecić ich zasilacze serii Toughpower, które są solidnym rozwiązaniem w konkurencyjnej cenie. I pamiętajcie, jeżeli będziecie składać peceta, w konfiguratorze użyjcie kodu KONFIGAME, będziecie mieli pięć procent zniżki na cały zestaw. Pierwszym plusem Gamescomu jest uniwersalność. Co mam na myśli mówiąc o uniwersalności? No, jeżeli jesteście fanami gier, zarówno tych triple A i niszowych, to na pewno będziecie się tam dobrze bawić. Gamescom to bardzo duża impreza i jeżeli interesujecie się równocześnie anime, bajkami, Pokemonami, mangą, e, cosplayem, superbohaterami, komiksami, karciankami i tak dalej, i tak dalej, to naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. I to mi się podoba w tej imprezie. Jest dość uniwersalna, z czym się nigdy jeszcze nie spotkałem. Nigdy, przysięgam, a wiele rzeczy widziałem. A mianowicie, patrzcie to, na czym oni grają. Oni wszyscy grają na MacBookach. O jak, co kto lubi. I zarówno dla tych, którzy szukają swojej niszy, jak i dla tych, którzy mają dużo zainteresowań w ramach pewnego z punktu styku. A, dobra, wiem, słyszałem.
Roblox Gamescom prizes. Please make your way to the stage as the next session will begin in ten minutes.
Podobno powiedzieli na Robloxie, że trzeba mieć ponad pięć lat. No i nie ma zainteresowania. Dobra, beczkę sobie kręcę, wiadomo, że Roblox na propsie. Nie obrażajcie się. Science fiction, fantasy. Naprawdę będziecie się pod tym względem tam dobrze bawić. Sam bym sobie zdjęcie tu zrobił, tylko jestem sam, więc trochę nie ma mi kto zrobić, ale może ktoś z obsługi. I jeżeli jedna atrakcja będzie naprawdę bardzo oblegana, to znajdziecie sobie inną i zapewne ta będzie równie dla was ciekawa, a nie będzie trzeba na nią tak długo czekać. Tutaj gra wygląda ciekawie, F P S-ik, ale może nawet nie tak ciekawie wygląda ze względu na grafikę czy gameplay, tylko na to, jak się gra, a mianowicie gra się Na V R-ze. No i powiem szczerze, wygląda to ciekawie. Gigantyczna impreza, gigantyczne możliwości. Drugim dużym plusem Gamescomu moim zdaniem są gry indie. Naprawdę jest tego bardzo dużo. Możecie sobie naprawdę podkrywać rzeczy, których nie znaliście i może by się nie poznali, gdyby nie ten event. I jest z czego wybierać, zarówno pod względem biznesowym, jeżeli szukacie jakichś kontaktów, chcecie znaleźć deweloperów. Też jest dużo warsztatów a propos robienia gier, a propos promowania gier, co robić, jak osiągać sukcesy. No i to faktycznie jest coś, gdzie aż tak dobrych wykładowców, aż tak dobrych prelegentów możemy nie spotkać nigdzie w Polsce, ani nigdzie w kraju, który jest tak blisko nas. Jak i po prostu rozrywkę. Naprawdę wybór jest... Ale tu nie chodzi nawet tylko o wybór, ale to jak to jest podane. Mają spoko stoiska, są dość duże, mają wiele gier, naprawdę z większym przepychem zazwyczaj, jeżeli są jakieś eventy w Polsce, gdzie gry indie są, no to niestety te stoiska są takie malutkie, takie budy trochę. Nie wygląda to profesjonalnie. Tutaj już jednak są tacy deweloperzy, którzy tworzą małe gry, ale jednak na tyle już zaawansowane, że mogą sobie pozwolić, żeby na Gamescomie pokazać się trochę lepiej. Gry indie na Gamescomie naprawdę, przynajmniej moim zdaniem, mają się dobrze. Z perspektywy takiego bardziej casuala jak ja, pod tym względem, wygląda to naprawdę atrakcyjnie i lepiej niż na wielu innych eventach. Köln po niemiecku dla fanów piłki F C Köln mogą tak bardziej nawet kojarzyć niż samą nazwę Kolonia. Dlaczego Kolonia? Otóż chodzi o to, że ta miejscowość naprawdę jest interesująca i można ten wypad zrobić bardziej kompleksowym. Na przykład pojechać na weekend i rano wstawać wcześnie, iść wtedy, kiedy jeszcze nie ma tłumów i cieszyć się Gamescomem, a gdy ludzie się zbierają, opuszczać Gamescom i iść na miasto. Korzystać z atrakcji, zwiedzać, bawić się, czy po prostu napić się piwa w niemieckim pubie. Naprawdę miasto jest przyjemne i warto je zwiedzić. Spoko do połączenia jako taki city break. Pierwszym minusem są koszty. I ktoś powie, no, że to jest oczywisty minus, no bo jednak euro, Niemcy. Czy da się tutaj przeżyć na tych targach, nie wydając mnóstwa pieniędzy? Ja uważam, że no faktycznie jest to minus, bo mamy dużo imprez w Polsce jak P G A, Pyrkon, które wyjdą nas taniej, ale szczerze nie jest tak źle, jak myślałem i jak się spodziewałem, bo jeżeli zachowacie trochę sprytu, to wydaje mi się, że ten Gamescom naprawdę możecie ogarnąć w nie takich strasznych pieniądzach. Wybieracie transport z kolegami, samochodem, składacie się, to już nie wyjdzie najdrożej. Nocleg, który nie jest przy samych targach, albo bukujecie go bardzo wcześnie i tu też może nie być najgorzej. Poza tym jest lato, może, nie wiem, jakiś namiot gdzieś w pobliżu? Samo jedzenie na targach nie jest tragicznie drogie. Kawa cappuccino zero trzy pięć euro, czyli trochę ponad dwadzieścia złotych. Oczywiście są tacy, którzy powiedzą, że we Włoszech kawę masz za euro, ale po pierwsze to nie są Włochy, a po drugie to jest event. Czy wygląda biednie? Wygląda. Czy było tanie? dwanaście euro. No nie było. Wursta możecie kupić za około siedem do dziesięciu euro. Kebaby widziałem dziesięć dwanaście euro. Jakieś makarony piętnaście, dziewiętnaście, tak do dwudziestu euro się zamykacie. Na takich eventach w Polsce też się płaci po trzy cztery dychy. No może trochę taniej, ale naprawdę nie ma tragedii i bałem się, że będzie tu naprawdę takie ostre oranie z ludzi i ceny są szczerze okej. Byłem w Auchan i kupiłem trochę jedzenia i tam to jedzenie jest wręcz śmiesznie tanie. Możecie kupić sobie kilka obwarzanków w markecie i naprawdę nie zapłacicie dużo za cały Gamescom. Największym kosztem może być wygoda, czyli jeżeli chcecie mieć czwartek albo środę, czyli dni, gdzie jest najmniej ludzi, no to będzie najdrożej. To może być główny problem, że ten komfort tutaj spada. Także w sumie wyszedł taki minus, który jest w sumie plusem. No nie jest plusem, koszt zawsze jest minusem, ale nie jest tak źle. Drugim minusem Gamescomu jest dla mnie to, że jest to impreza męcząca. Ta wielkość imprezy naprawdę przytłacza. Jest bardzo intensywny event, ludzi mnóstwo, a jest dopiero czwartek. Musicie cały czas się przepychać. Jest dużo chodzenia między halami, jest dużo chodzenia już na samych halach. Klucze tutaj, jestem już wyrąbany, jeszcze nie byłem w najważniejszych halach, tam gdzie są największe tytuły. Zrobiłem ponad osiem tysięcy sześćset kroków. Wszędzie jest praktycznie głośno, wszędzie jest gwarno. Koncert daje człowiek zrobiony z aluminium. Tak naprawdę, jeżeli chcecie iść na dwór i jest trochę ciszej, to jest to lato i tam jest zaś gorąco, więc was dociska to słońce. <laughs> Jestem już trochę wypompowany. Idziesz do wnętrza, a tam jest chłodno, ale głośno. Także szczerze, ja zrobiłem w jeden dzień ponad szesnaście tysięcy kroków. Rzadko siedziałem, nie było okazji. Łaziłem między tymi halami i czułem się przytłoczony i zmęczony tym wszystkim. Taki przebodźcowany trochę. Mam wrażenie, że Gamescom jest tylko dla ludzi młodych i wypoczętych. Bo ja szczerze jestem zmęczony, jak już patrzę na te kolejki, a co dopiero jak miałbym stać w jednej z nich. Gamescom jest dla ludzi cierpliwych. Jeżeli jesteś cierpliwy, zapraszamy. Jeżeli nie, zapraszamy nie. No i czas na największy minus, który może być kontrowersyjny, a mianowicie gry triple A, czyli w zasadzie to, po co się tam zbieramy. Jest największy plus Gamescomu, że tutaj wystawiają się największe tytuły, które mają dopiero premierę, a często odwleczoną jeszcze w czasie i można zagrać. Jaki jest największy minus Gamescomu? To jest to, co za mną zaraz zobaczycie.
Czyli kurwa kolejki. Czy jest sens tam jechać tylko właśnie dla tych hitów? Fajnie jest to pooglądać, bo kilka pomysłów jest naprawdę mocnych. Yy, no szkoda, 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 że te kolejki czasami są tak fatalne, jeżeli chcecie pograć. Ale tak naprawdę nie musicie tam być, żeby się o tym dowiedzieć. Możecie być na streamie, możecie przeczytać artykuły, które zaraz wychodzą po tym, jak ogłaszają te tytuły. No i będziecie wiedzieć. No ale ktoś powie, ale możemy pograć. No właśnie, możecie pograć. No patrzcie, tutaj panowie sobie zrobili stanowiska gamingowe i grają, czekając na granie. Fani Pokemonów mają dużo tytułów w tym roku do grania, co za tym idzie, mają dużo kolejek do wystania. No właśnie. Wszystko po to, żeby zagrać sobie w Phantom Blade. No zdecydowanie krzesełko rybackie jest takim must have, jeżeli chcecie sobie pograć w triple A. Można czytać też książkę. F C dwadzieścia sześć i ludzie czekający w kolejce, żeby zagrać. No ja akurat totalnie tego nie rozumiem, bo przecież można sobie zagrać w domu FIFA dwadzieścia pięć, przepraszam, F C dwadzieścia pięć i to będzie dokładnie to samo. W dni, które ja byłem, czyli te dni mniejszego tłumu, to około trzy cztery godziny na grę, a w zasadzie trzy cztery godziny spędzone w kolejce. To pomyślcie sobie, jak to będzie wyglądać w sobotę. To będzie około pięciu, może czasem sześciu godzin w kolejce, o ile w ogóle się załapiecie, no bo oni w pewnym momencie powiedzą, sorry, więcej osób dzisiaj nie obsłużymy. Wydaje mi się mocno wątpliwe, że warto podejmować, mm, cały ten trud związany z dojazdem lub dolotem, związany z wydatkami, żeby później jeszcze siedzieć, stać w tej kolejce i czekać na to, żeby zagrać sobie pięć, dziesięć, piętnaście minut w jakąś grę. Oczywiście tego nie neguję, bo są ludzie, którzy są fanami i dla nich samo jaranie się staniem w tej kolejce, hypowanie się tym jest fanem. Dla mnie nie jest i uważam, że to jest największy minus, to, że te gry triple A tak naprawdę są i tak nie aż tak dostępne i nie aż tak na wyciągnięcie ręki, jakby się wydawało jadąc na Gamescom. A i ktoś może nawet się zrazić, bo postoi w kolejce, wynudzi się, zagra pięć dziesięć minut i stwierdzi, że serio, za to trzy godziny? Nie chcę grać już nigdy więcej w tą grę. Ale na koniec uważam, że każdy fan gier powinien choć raz w życiu pojechać na Gamescom i doświadczyć tego samemu. Liczę tylko, że będziecie rozsądni i podejmowali dobre decyzje. Wstajemy rano, gramy wtedy, kiedy jest najmniej ludzi, a inne rozrywki podejmujemy wtedy, kiedy są tłoki. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!